Rzucę mu tam szyszkę, uwaga. Dobrze, witam was w odcinku pod tytułem Dostajemy w P. Co to za resp jest? Gdzie my jesteśmy w kurwa zbiorniku?
No dobra, dawaj tędy.
What the hell? Where the fuck are you? A, tędy.
Tu.
Dobra, dobra.
Latarkę sobie wyłącz, bo oni po latarce też, wiesz.
Kurwa, ale to ja też bym chciał ich widzieć, wiesz, bo to, że one po latarce widzą, to jest jedno.
Mogli. Chyba nie idziemy najlepiej, ale na pewno chcę wyjść, wiesz, i nie dostać na dziurę, nie?
Tak. To jest dobre miejsce.
Tak mi się wydaje. O pan! Chyba schował się za kontenerem. Za kontenerem jest. Za kontenerem niebieskim na wprost.
Ja patrzę od drugiej strony jakby co.
Dobra, ja go zahadi z lewej strony.
Ktoś tupie z prawej jeszcze.
A z prawej, o kurwa, to niedobrze.
Po drugiej stronie muru. Widzę go.
A ja zajrzę do kontenera.
Leży.
Dobra. Dobrze.
Uważaj przejść na drugą stronę faktorki. Drzwi otwarte.
Dobra. Widziałem go na drugim piętrze.
Ja nie mam bicia na to.
Kurwa, ja też nie.
Kurwa, ktoś tu jest. Słyszałem kogoś.
Nie giń.
Wszedł nam na plecy, ale dostał... <laughs> Dobrze, że to jest nagrane.
Jestem obok ciebie. Tu.
Dobra, widzę cię. Dalej ktoś tupie, może na dole być, bo to ten sam dźwięk.
Okej.
Tak, może być na dole, uważaj.
Dobra, musimy się dostać na ofisy, tak czy siak.
Mhm.
Idziemy lewą? Chcesz pana sprawdzić?
Nie, może być lewą. Tego to tam tylko sprawdzę na szybko, co on miał. Tutaj czysto.
Dobra, ja cię przykryję. No kurwa, nie mam, nie wiem, jak cię kryć.
No, ja tylko wyniosę, co on tu miał. O, to pęcek był, fajnie. 5 ammo, zreloaduję sobie. Ciach, ciach, dobra.
O.
Jazda. Biegnę za kontener. Jestem za kontenerem.
Dobra, ja jestem w kontenerze.
Idę do następnego kontenera.
Dobra.
Jestem w następnym
Jestem PMC, jak coś. Jestem martwy.
kontenerze.
A chcesz go sprawdzić?
No zobacz, co on ma. Jak ma coś ciekawego, to ewentualnie podejdę, ale...
Nie, PPki miał. Patrzę PPK. Pasta pierwsza klasa.
No ale to nie ma sensu, nie chcę się tam iść.
20 to chyba też nic ciekawego.
Nie ryzykuję.
Dobra. Biegamy dół czy górę?
Kurwa, wygodniej byłoby górę.
Prawda. Go góra?
Góra.
Dobra.
Plecy. Góra. Leży.
Dwóch.
Leży.
Minus.
Czysto.
Kurwa, nie zamykałem.
Dlatego od razu zjeżdżam na górę.
Okej.
Czysto. Drzwi otwarte.
Dobra, ja patrzę po długości.
Kogoś tu słyszę. Dostałem questa That What She Said. W sensie tego. Achievementa. Co to jest za achievement?
O! Coś tu jest. Ja jestem na samym końcu prawie. Patrzę most. Most pusty.
Ja szybko sprawdzę save. Żeby mi czasu nie zabierać.
Sprawdzaj, sprawdzaj. No ktoś tu się strzelał, pewnie piętro niżej jest.
Może być.
Mam pana.
Gdzie?
Druga klatka schodowa. Uciekł do kibli.
Dobra, idę do ciebie. Jestem koło ciebie na górze.
Dobra, jestem pół piętro. On jest na klatce schodowej. Znaczy nie na klatce, tylko na tym, w kiblach.
W kiblach?
Tak, jakaś taktyczna szyszka.
Właśnie.
O, ale gówniany. Granat.
Ale jeb.
Mam go. Minus. Ale trochę mnie popsuł, mam złamaną rękę.
Ładnie.
Ale kurde, dobrze wyjaśniony w sumie. Dobra, jeszcze tylko bandaż. Mniej niż pół, czyli plus minus 20.
Ja sobie tu wyjrzę na szybko, czy nikogo nie ma na pięterku.
Dobra. Ja czyszczę łazienkę.
Nie, pięterka raczej czyste. O to mi chodziło głównie.
Okej, ja tu łażę po kiblu, nie?
Dołu to nie patrzę, bo patrzenie dołu to samobójstwo trochę z góry.
A.
Dobra, idę do ciebie na kible.
Dobra, kible się wydają czyste.
Mhm. No dobra, to mamy tu już questa.
Dobra, to ja tu laserem świecę.
To co, biegnę pierwszy?
Sprawdzę pana.
Dobra, idę.
To poczekaj sekundę. Komu pockets sprawdzę.
Dobra, już kurwa kładę. Kładę questa już.
A co, oni nie mają żadnego leczenia? Żałosne. Dobra, jesteś, robisz questa?
Dobra. Tak, ale co kogoś słyszałem na dole. Słyszałem dźwięk błota.
Klatka może?
Albo to ty się ruszyłeś.
Może. Dobra, wbiegać do ciebie?
Nie, ja sobie pójdę do ciebie, a ty sobie tu wbiegniesz w salon. Nie narażajmy się na szyszki.
Masz dużo racji. Masz dużo racji w tym, co mówisz, Bydgu.
Ja sobie tylko podniosę tego AKS-ka, co tu leży chętnie.
Ale coś kurde cicho. Możliwe, że się co, powyjaśniali już? Możliwe. Znaczy, moim zdaniem możemy stąd spadać. Mamy questa zrobionego.
Jest, oczywiście, że możemy.
Ale to chyba klatką, nie? Będzie bezpiecznie.
Ktoś coś powiedział?
Klaty.
Klatką, klatką, idę do klatki.
Dobra, idę za to.
10 ammo. Bez szału. Może być. Zamknięte.
A kogoś słyszę tam.
Zamykamy. Uwaga. Czysto zamknięte, spojrzę sejfik.
Zamykam plecy. Sprawdzę tą crate'a.
Ktoś biega, druga klatka.
A bliżej nas teraz.
Tak.
Tak, ktoś drzwi otworzy. O.
Ładnie.
Lufa mu przyszedł. Ty potrzebujesz tych 130 trójek?
Ma się ten głos. 130 trójek?
Tych shotgunów?
Nie.
Tigera nie, już chyba.
Nie, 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 nie. Ja teraz MP5 muszę mu złożyć.
Front!
O kurwa, go nie zauważyłem totalnie. Zabijesz go, nie? Tak.
Tak.
Tak, tak, <laughs> kurwa, nogi wiszą w powietrzu.
Jezus. Ej, ja nie, ja kurwa nic nie słyszę.
A tego to też nie słyszałem akurat. Jeszcze jeden. Leży.
Tego to ja nie słyszałem.
Uff, ja też go nie słyszałem, zobaczyłem lufę mierzącą mi prosto w czoło.
Dobra, spadajmy stąd, kurwa, bo to się robi niebezpiecznie.
<laughs> Co on miał? MP153, gronostaja.
Dobra, przebiegam, otwieram ekstrakt.
Dobra.
O! Chujowo. Chociaż nie do końca, bo mamy od razu odgaz.
Przepraszam, bo dostaję wpierdol.
Wydaje się czysto.
To dobrze, bo tam gdzie się zrespiliśmy ewidentnie nie było.
To prawda, ktoś tam się wali po lewej stronie. Tutaj nie ma.
Unpopular opinion, ale chyba bardziej wolałem stare customs.
Chyba też.
Dobrze.
Dobra, teraz co? Nowa stacja?
No.
Ty na pewno jesteś lżejszy ode mnie, więc lepiej. No jeden. Walą się twierdzy.
Po długości czysto. W sniperze nie ma.
Dobra, będzie dobrze. Najwyżej nas połamią.
Trzymaj mnie chwilę. Co tu się dzieje?
O, przyszła bułka i miauczy mi. Gdzie ty jesteś? A, tam zerka.
Powiedziałem, przetrzymaj mnie chwilę.
A, przepraszam, nie.
Czysto po drugiej stronie.
Dobra, możemy tędy przejść. To trzeba snajpera tylko zobaczyć. O kurwa, tu pan jest. Minus. Holy shit. Lepiej jestem jak... Nie wiem, jakoś nie mogę się do tego Tarkowa z powrotem przyzwyczaić.
Mhm.
Jest jeden, to może być dwóch, tak? Na szybko umpa złapę. Nieśmiertelnik i... Plecak. Aha, bo ty masz. Dobra, to go stacja. Ja jestem tutaj przy szpuli.
Ale bieda w tym było.
Typ łazi przed nami front
Widzę.
przy murze.
O kurwa.
O kurwa, lewa. Minus.
A pod murem?
Pod murem nie. Przebieg schował się. W chujowym miejscu jest.
Właśnie dostałem. A nie, nieźle.
Nie wiem skąd strzela.
No bardziej na dziurę dostałem z tej lewej.
Wali z tej... Bo gdzieś z muru.
Wali? Ja nic nie słyszę. Żeby tutaj strzela.
Możemy dyrektywnie...
Na stacji walą się.
No to musimy obrać jakiś kierunek.
No do prawej idziemy.
Nie, to konstrakt. To konstrukcja. W środku czysto. No, przez stację możemy co, dormsy zahaczyć? Nie wiem, czy jest sens.
Nie, nie potrzebujemy ich.
Ja mam tam quest, ale to pójdziemy se razem, nie?
Mhm.
A może coś zobaczymy z nasypu, wiesz? Kompletne. Nic mi jeszcze się nie stało, ale słysząc jak tam jest kurwa wesoło, to może się zmienić. Boję się trochę górą iść.
It is what it is.
To do nas było, nie?
Nie. No. No, brada, no.
Co się dzieje?
Wiem dlaczego.
Co się dzieje?
Firmóweczka tarkowska. Nie mogę reloadować, nie mogę nic.
To co? Ekstrakcik?
No ekstrakcik, dalej mam marker net questa, nie zrobię do końca.
Dzień dobry. Let's go.
Latarenie. O kurwa, biegnie ktoś, co?
O, front! Urwany. Od.
To się fiksuje kolega. Ty coś fajnego miałeś. O kurwa.
Jeszcze słyszę, jeszcze słyszę.
Jeszcze jeden.
Masz go?
Leży.
Dobra.
Holy shit, to skaty, nie? Ta.
Tak, kałacha miał. Fajnego.
Wiesz na plec.
No właśnie, szybko sobie dziabnę, bo nie mam co innego do strzelania.
Dobra, konstrakt nam został.
Znowu mnie... A, znowu ladży. To wiem, co się będzie działo. To szybko lecimy.
Tak.
Jak już teraz, tak, jak już teraz laguje, to będzie zaraz dokładnie to samo. No to zawsze zaczyna się od lagowania ciebie.
O, front. Obity, ale żyje. Pusty jestem. Zabijesz go?
Nie, nie, bo mi się tepie. Rzucę mu tam szyszkę, uwaga.
O mój Boże. Jaka bida.
Kurwa, tepie mi się ten gość. A!
Minus. O kurwa. What? Pierdolę, co jest grane?
Ja mam wrażenie, że ja tych botów nie widzę, bo one mi się tepią. Ale one mnie chyba też. <laughs>
Krzaki, krzaczy, front, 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 przed nami.
Bo to MDR-ek. Czekaj, ja tu biorę amunicję do MDR.
Kurwany. Ej, ja nie mam amunicji teraz, ja się muszę doładować wąski.
A co ty masz kałacha?
No.
5, 4, 5, 45?
Tak.
To nie mam nic, żeby ci pomóc.
No masz włączoną latarkę w tym.
O kurwa!
Łuczniaku. No.
Tak działa. Wskaż mi to.
Działa, działa.
Ja ich praktycznie nie widzę, więc zdaję się na twoje info.
No to jest bardzo słabo w takim razie. Jak u mnie mam mniej niż pół, ja pier... Świetnie nam idzie, nie?
<laughs>
Dobra, przeskoczył. Kurwa no. To jest grane ze mną dzisiaj.
Leży.
Dobra, dwa magazynki mam.
Stacja czysta. Ziemdra mogę właśnie oddać zawsze, jakby co. Mam pistola, nie?
Jeszcze kogoś.
Nie chyba, bo tu się dźwięk buguje, jak na tym moście jesteś.
Aha, okej. A to ty drucisz, tak?
Tak. To słyszysz mnie z drugiego końca mostu, jak ja jestem na moście.
Front. O mój Boże.
Leży.
Chcę przejść na singla bez kitu.
Musisz zmienić na pistolet.
Może tak, klamka mi lepiej szła.
Kolega stoi w krzakach.
No ślepy jestem też. O, lewa.
Za murem. Dosłownie za murem.
Jest...
A tu jest dziura.
Right.
Urwany.
Plecy? Szumi krzaczory za plecach gdzieś.
Słyszę. Dobra, ja może mu tam wejdę, wiesz?
Chcesz tego MDR-a? Bo tu będzie ciepło. Ja zostanę z tym pistolem, mam w chuja do niego.
Rzucę mu tam szyszkę, wiesz? No to tu. A nie wiem, czy on mi granata nie odrzucił jednego, nie? Dobra, chodźmy stąd, bo...
No też coś mu tam wrzucę. O kurwa, nie wrzuciłem za mur. Uj! Na dole, na dole, po długości ulicy. Nie wiem, czy go zabiłem.
Nie wiem, czy urwałem. O ta, chyba leży.
Biegnę po długości rury.
Dobra, jestem za tobą.
Patrzę z prawej. Nie widzę go.
Dobra, mniej niż pół maga. Mhm.
Nie widzę jego ani trupa. O kurwa, coś przeleciało skądś.
Plecy. Urwane.
Dobrze.
A pierdziele, to będzie trudniejsze niż myśleliśmy, wiesz?
Nie ma trupa.
Do dupy.
Nie ma, nie ma trupa, nie ma trupa, nie ma trupa, nie ma trupa. No. Ty! Widzisz to co ja, czy tylko ja to widzę? <laughs> Ej, idzie po długości ulicy.
Ja pierdzielę.
W krzaki bieg.
Właśnie.
Za rurą jest.
Nie widzę go, nie widzę go.
Ulica. Kurwa, policja jeszcze biegnie. Kurwa, zewsząd walą. Jest źle.
Kurwa, nie... Zginąłem.
Zginąłeś?
No jest źle. Ta.
Gdzie jest tą szyszką do mnie, parówo? Uuu. Leży? Leży? O kurwa, jest źle. O kurwa. No to teraz mnie rozpruł.
U mnie w kamzie są te, leczonko jest, ale to ja...
Ja mam od pierona leczone, wiesz? Potrzebuję miejsca bezpiecznego.
Jak sobie wyłączysz latarkę, to będzie łatwiej.
O kurwa, ginę. Albo się uratuję. Uratuję się. 15 HP. Składam się, jeszcze wyjdę z tego.
No, musisz. Gnoju, nie giń.
Dobra, reload i idziemy dalej. To sobie zrobię chociaż tą na Big Redzie. Na Construct już sam nie będę wjeżdżał może. <laughs> Z pistoletem.
Chyba że ekstrakt walisz tym.
Zobaczę, czy jest łódka.
Łódką jak jest.
Jak jest, to się może ewakuuje, nie ma.
Wiesz, jesteś porobiony, kurwa, chuj wie, gdzie oni mogą siedzieć.
Nie ma łódki. Wow! Surfa zrobiłem. Ani to taty. O ty kurwa! Dwie? Nie, odbiła się. Taki cwany jesteś. Wiem. Że ja jego nie słyszę. Bo harczę. Poszedł stąd. Ale dostał. Może gdzieś tu się czai na mnie. Nie, chyba go tu już nie ma. No dobrze. O!
Zahadi cię z boku, Zahadi.